Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja głębin składająca się z kamieliny Tuli Monstrum, kamieliny Głowonoga oraz bossa Czerwonookiego o wartości dwustu osiemdziesięciu pięciu dolarów. W stajni mamy promocję na konie robocze oraz na konie wielozadaniowe, konie bretońskie. W katalogu mamy limitowaną odzież.
I sell out of that. That's mighty popular these days.
Również mamy darmowy strój społeczności od Rockstar na ten miesiąc.
Take it that, huh? That's done. Mm-hmm. Thank you. Good doing business with you. It's all yours.
Więc tak prezentuje się strój. Mamy promocję na koszulę,
Those go pretty fast.
mamy promocję na czapsy,
Seem to have your eye on that.
a u rusznikarza mamy promocję na pistolety. Również mamy promocję na modyfikację stylu pistoletów. U Madame Nazar mamy promocję na maczetę, na torbę kolekcjonera. Teraz kolekcjoner kosztuje dziesięć sztabek złota, czyli o pięć sztabek złota mniej niż zwykle. Mamy również promocję na wykrywacz metalu oraz na łopatę. Również mamy promocję na wszystkie dokumenty. Otrzymamy trzy razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za sprzedaż kompletnych zestawów kolekcjonerskich. Wydarzenie kolekcjonera w grze swobodnej zapewniają trzy razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Trzy razy więcej punktów doświadczenia roli za odkrywanie przedmiotów kolekcjonerskich. Znajdźcie trzy przedmioty kolekcjonera w tym tygodniu, czyli od trzynastego do dziewiętnastego sierpnia, aby otrzymać mapę skarbów Blue Water Marsh. Wykonajcie także swoje wydarzenia Dnia Kolekcjonera przez trzy dni z rzędu, żeby otrzymać czarną kurtkę McBay. Jeśli przed drugim września wykopiemy jakąś skamielinę, dostaniemy mapę kolekcjonera Amerykańskie Dzikie Kwiaty. Trzy razy więcej punktów doświadczenia za wykonywanie misji w grze swobodnej. Zagrajcie w Red Dead Online w tym miesiącu, żeby otrzymać czarną wzorzystą chustę. Ukończenie jednej rundy wydarzenia Odzysk lub Jajo Kondora w grze swobodnej pozwoli zdobyć darmowy fioletowy kapelusz z gardeniami. Wykonujcie wyzwania dnia przez trzy dni z rzędu, żeby otrzymać nagrodę w postaci darmowego gestu.
Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy dwa razy więcej złota, dolarów i punktów doświadczenia. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień od trzynastego do dziewiętnastego sierpnia, jest to ekstremalne ostateczne starcie. Więc to by było na tyle, jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!